Shalom, friends. My name is Jude Antoine, Catholic lay missionary.
Pokój, moi przyjaciele. Nazywam się Jude Antoine, jestem świeckim misjonarzem.
We would like to invite you to join us
Chcemy was zaprosić, abyście dołączyli do nas
on September thirtieth in the city of Lublin for a time of worship and prayer
trzydziestego września w mieście Lublin na czas chwały, czas modlitwy
with the name, with the title, I Am.
zatytułowany Ja Jestem.
It's going to be a time of anointing and presence of God transforming your life.
Będzie to czas namaszczenia i obecności Bożej, która będzie przemieniać wasze życie.
The living God flowing into your life and your family.
Żyjący Bóg, który będzie wkraczał w wasze życie i w życie waszych rodzin.
We want to invite you to bring along your, your family, your friends to join us for this program.
Chcemy was, chcemy was za-, zaprosić, abyście przyszli wy wraz z waszymi rodzinami na ten czas.
Young people of Poland,
Młodzi ludzie, młodzi Polacy, to jest wasz czas.
this is your time. We invite you to come to this worship,
Zapraszamy was na to uwielbienie,
to encounter the living presence of Jesus.
aby spotkać się z żywą obecnością Jezusa.
Come and be a part of the movement.
Przyjdźcie i bądźcie częścią tego, tego spotkania.
Jesus is calling you.
Jezus was wzywa.
Rise up, Poland.
Powstań, Polsko.
You are our hope for Europe.
Jesteście naszą nadzieją dla Europy.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
See you there.
Widzimy się.